Zostaw ograniczenia za sobą. Spróbuj już dziś. Na pewno słyszeliście, że nasze myśli kształtują nasz świat. Ale czy wiecie, że czasem wystarczy jedno słowo, żeby nas uwięzić? Zmieńmy to. Poświęćcie chwilę i zwróćcie uwagę na słowa, które ciągle sobie powtarzacie. Czy jest jakieś słowo lub fraza, która zawsze się pojawia? Może to nie mogę, zawsze, powinienem. Te słowa mogą wkraść się do naszych umysłów i po cichu stawiać mury, ograniczając to, co myślimy, że możemy zrobić. Oto wyzwanie. Wybierzcie jedno niepomocne słowo i świadomie odłóżcie je na bok. Nie na zawsze, tylko na dziś. Kiedy złapiecie się na tym, że macie zamiar je wypowiedzieć lub pomyśleć, zatrzymajcie się. Zamieńcie je na coś lżejszego albo po prostu pozwólcie tej myśli odpłynąć. Zauważcie, co się dzieje. Może poczujecie się trochę lżej albo zobaczycie nowe możliwości. Więc jakiego słowa jesteście gotowi się dziś pozbyć?